A powiedz proszę, co Ciebie zdziwiło najbardziej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
E, Słuchaj, mnie zdziwiła pewna kandydatura kierowcy, który, jak się okazało, był bardzo znaną postacią. Był to e, polityk.
O, a co to za polityk był kierowca?
E, No, polityk, nie mogę powiedzieć, co to jest za polityk, ponieważ obowiązują nas pewne standardy i e, zasady. Natomiast był to, powiem, polityk dość rozpoznawalny, nie jakoś pierwszy, pierwszoplanowy, natomiast rozpoznawalny polityk, dopowiem, siódmej kadencji na Sejm.
Czyli ki-, politycy przebranżawiają się również, e, na branżę kierowców C plus E się okazuje.
No, jak, jak, jak tak, tak to wygląda. Natomiast dopowiem, że ten polityk nie otrzymał u nas pracy. Odrzuciliśmy go, odrzuciliśmy go, ponieważ to on aplikował na bardzo dobrą ofertę, gdzie tak naprawdę w ciągu jednego dnia zgłasza nam się kilku kierowców, a tam były tylko dwa wakaty, więc ze względu na to, że on jak gdyby rozpoczynał swoją karierę jako kierowca C plus E, dlatego nie mogliśmy tej, nie mogliśmy mu tej oferty zaproponować.
A dlaczego? Okej, czyli się nie, nie udało, ale
No nie ma znaczenia, czy ktoś jest politykiem, czy nie, w LUKSMANNIE liczą się kwalifikacje.
trzeba mieć kwalifikacje i doświadczenie.
I tak, my zapewniamy dobrą pracę, ale też staramy się zapewnić dobrych kierowców dla naszych klientów.
Obojętnie z jakiej branży jesteście, możecie się przebranżowić na kierowcę C plus E, róbcie prawo jazdy i niedługo się słyszymy po nowe oferty pracy.
Zapraszamy.